Dzień dobry moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Xeonis i witam was w najnowszym odcinku z serii Zagrajmy w Hogwarts Legacy. Na samym początku chciałbym wam pożyczyć spóźnionych, ale wesołych świąt oraz mokrego dyngusa, jeśli się uda to wrzucić. Wiem, przełącznik do światła. Jeśli się to uda wrzucić w poniedziałek, jak to nagrywam od razu, bo nie miałem troszkę czasu, miałem gości, więc nie było jak. No ale to mniejsza o to. Tak czy siak, dzisiejszy odcinek jest odcinkiem specjalnym, ponieważ w dzisiejszym odcinku możecie znaleźć to, co pojawiło się teraz na ekranie. Nie wiem jeszcze, co to będzie. Może króliczek wielkanocny, może jakieś jajko, nie wiem. Tak czy siak, jeśli znajdziecie wszystkie trzy, proszę napisać w komentarzu czasy i osoba jedna zostanie nagrodzona. Dokładnie. Dodatkowo w szorcie będzie też mini nagroda. Ale to więcej informacji będzie na Discordzie, Instagramie oraz na YouTube społeczność. Teraz przejdźmy po prostu, nie przedłużajmy zbytnio. <clears throat> Ja bym sobie tutaj niewidulusa rzucił. To chyba nie da się nam, nie uda nam się przejść niezauważonym, prawda? Petrificus, Petrificus, Petrificus.
Protego. Stupefy.
No i jednak nie udało się na cicho załatwić. Więc załatwię to szybciutko. Ojojoj.
Protego. Stupefy.
A, bo ja speli nie używam. Jesus. No tak. Aj, nie udało mi się X-a na czas rzucić. No nic, no nic. Damy radę. Jeszcze zostało? Ajajaj, nie to, nie to.
Expelliarmus.
<clears throat> A, shit.
Protego. Depulso. Stupefy. Expelliarmus. Incendio.
Shit, za dużo ich tu.
Confringo. You won't stop me.
Fuck.
Incendio.
No czemu ty za mną followujesz?
Bombarda.
This too easy. Protego! Stupefy! You're weak human. Expelliarmus! Again, I beg you. Confringo!
A może się... Kurwa, no nie! Żyj! No czemu nie ruszasz? Kontrol wciskałem. Fuck. Oh my god. Wciskałem kontrol, maszowałem kontrol i nie przeruchał się chłop. Nie przeturnał się, Boże, co ja mówię. No nic, spróbujmy jeszcze raz chociaż jednego zabić na cichaczu, bo ich tu jest strasznie dużo, ja nie mam potionów, to jest największy problem. Zapomniałem zrobić te potiony, poza odcinkiem je zrobię oczywiście.
To us once the war is over.
Może po prostu przebiegnijmy sobie obok. To było chyba najmądrzejsze. A nie można go jednak załatwić po cichu. Proszę bardzo, ja nie wiedziałem o tym.
Petrificus Totalis.
Uuu, rękawice pojedynkowe. To mógłby być dobry item, żeby sobie go zużyć. Dobra, jednak da się po cichu. Myślałem, że trzeba tam wskoczyć, bo inaczej nie ma. Jest tak ciężko, ponieważ oni są z outlevelu, oni mnie outlevelują. Po części. Mają tutaj jakieś 28 levele. Powaleńcy straszne. Dajmy sobie. Oni mają 28 levele do mojego 26. Dobra, udajmy się tu. Na szybkości. Tam na górę też się musi jakoś być możliwość dostać. Ale nas to nie obchodzi. My sobie tu szybko, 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 szybko. Petrificus Totalus. Spierdalando. Spierdalando.
We've all told you, but look what happens when you don't listen.
<clears throat> Spierdalando. Ten tutaj podejdzie. Gdzie mnie widział? Chłop? Czy nie? Raczej nie, ale jeśli się uda, jeśli się uda, jeśli się uda. No to może tych dwóch załatwię naraz. Tak jest, udało się dwóch. Podleźli do siebie do wystarczająco blisko. Petrificus Totalus. No i jeszcze zostało nam tylko dwóch chłopów tutaj. To raczej bez problemu.
Petrificus Totalis.
Dwóch chłopów? No, jeszcze jeden tylko został tu. Chłop. Ale jego to trzeba już z tego zabić. To co widzę. No i dobra.
How many of them are there?
Dużo, dużo.
Be the last of them, Amit.
Ale to już wszystko. To już wszystko, Amit. Teraz tak. Musimy sobie użyć Accio. Dobrze mówię?
Descendo! Depulso!
Czemu nie działa?
Accio!
Coś tutaj nie pasuje mi. Musimy użyć Revelio, zobaczyć, o co tu chodzi. <clears throat> Tutaj dookoła musi być coś jeszcze, co ja muszę pociągnąć. Może? Aha, dobra, tutaj chyba jest niewystarczająco siły. Może muszę...
Bombarda.
Muszę to chyba jakoś uruchomić. A nie, bo chciałem tylko przejść chyba.
Accio.
Za mało tutaj mocy jest, mi się wydaje. <clears throat> A, dobra, już wiem, już wiem. Nie, nie, to są te z okiem po prostu.
Yes, of course.
To są te z okiem po prostu. I teraz... Może się uda? Nie, nie, po prostu wejść tu trzeba było, okej. <clears throat> Było po prostu trzeba wejść. Confringo oczywiście użyjemy. Confringo jest super. No matter what. Mam jakąś czapkę z futrzaną podeszwą, ale szkoda, że jest słaba.
They're building enormous drills. Big could contain.
No.
Let's get out of here and tell Lodgok what we found.
Dobra, czyli teraz już możemy wyjść stąd. Wspaniale. <clears throat> Mam nadzieję, że nie będzie żadnych przypałów po drodze.
Must be a quicker way out of here than retracing our steps.
O, dobra, przejdźmy sobie tędy. Tędy jeszcze nie byliśmy, więc to może być jakiś way out. Jakby tu wydupić to?
Depulso. Accio. Bombarda.
Nie, nie da rady. Szkoda.
Confringo.
Dobra, tak czy siak musimy sobie wyjść z kopalni. Wydaje mi się, że można by było wyjść z kopalni, tylko... Jak? Nie ma chyba szybszej drogi. A może i jest szybsza droga, tylko ja o niej nie wiem. <clears throat> O tym nie sposób powiedzieć. Dobra, udajmy się po prostu zwykłą trasą. Może tędy? Tędy nie byliśmy. Au, au, au.
Lumos.
Wypierdzielondo. Lumos. Tutaj coś było jeszcze chyba. Nie, liście tylko. Spoko, zbierzmy sobie te liście. Wydaje mi się, że one mogą się przydać później.
Lumos!
Jak mnie bijesz? Miałaś uciekać od światła. Aha, są kolejni przeciwnicy. Niestety są kolejni przeciwnicy z tego, co widzę. Przynajmniej jednego widzę stąd. Tutaj na chwilę obecną. Ale to spoko. Petrificus Totalus. Sobie uciekamy. To chyba było...
One less follower, Ranrok.
Nie jestem pewien, czy idę dobrze.
If I'm
Translating this correctly, and I think that I am building something rather large, but
A, dobra, to już czytaliśmy. To już czytaliśmy. Nie wiem, czy ja dobrze idę teraz, ale chyba tak.
more plans schematics. We can't return to Lodgok empty-handed.
Tutaj już byliśmy, na pewno. Ale to ja pójdę tym klasycznym wyjściem z kopalni, ponieważ nie wiem, jak mogę znaleźć. A poza tym z tym to on mnie nawet nie zauważył, chłop. Chyba. <laughs> Chyba. Tam widzę. A, jednak to nie lojalista.
Accio.
Gdzie Amit? Amitka mi się zgubiła. A. Proszę.
I need to get across this gap somehow.
Chodź tu, kłatynie. Croissant, chodź tu. Brawo. Jestem z ciebie dumny, Amit. <clears throat> Wiesz, jak przejść kładkę. Dobra, biegniemy tutaj. Na w razie W będę biegł sobie po prostu tędy. Oho.
Accio.
Chyba poleciałem w złą stronę. Dobra, możemy wyłączyć tutaj kameleona w sumie. Ja sobie chcę tylko sprawdzić jedną rzecz. Musi tu być jakieś przejście, tylko gdzie? Tu? Nie. Nie mam pojęcia. Musiałem gdzieś zabłądzić. Nie no, pokazuje mi w tą stronę. Czemu nie mogę włączyć tego? Czemu nie mogę przejść? A, mogę przejść tędy. Dobra, never mind. Głupiutki ze mnie tutaj. Oj, oj, oj. A, stepował się. <laughs> Już myślałem, że będzie zabawnie.
Quite good at sneaking about. You'll see.
Dobra, przejdźmy tutaj tym sneakiem. Udajmy się tutaj po cichu. Z tego powodu, że może być tu jeszcze jakiś lojalista Ranroka, ale już z tego co widzę chyba nie. Dobra, mniejsza. Najwyżej go przydupimy gościa. Ale nie, jak widać nie ma, nie ma, nie. <clears throat> Owocowa herbatka.
Can we talk about...
Dobra, Amit.
That wasn't so bad, was it?
It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps.
Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok.
Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday.
Spoko, tylko nie teraz, nie teraz, Amit.
Without further ado, at you.
Amidzie, nie teraz. Bo gdybyś to teraz zrobił, to byłby przypał. Dobra, Lodgok. Tu będzie trochę więcej dialogu, mi się wydaje.
They're building enormous drills. We found their plans. Ranrok must be searching for the repositories.
I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search.
I've been wondering about something else you said before we entered the mine.
Yes?
If you share Ranrok's views, then why are you helping me?
I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me.
O kurde.
When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together.
Miriam.
Yes.
O kurde.
Professor Fig's wife.
<clears throat>
He told me of her research, and I know of the container.
Tak.
Ah. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned.
Niestety.
More of Ranrok's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository.
Ranrok ją przybił.
Ranrok was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch when I heard she had been killed.
You think Ranrok murdered her?
Na pewno ją zabił, no kurde.
I don't want to believe it, but I don't know.
Nikt inny nie miał motywu. Ona miała pojemnik.
After that, something shifted in me.
I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrok, transforming all of them. I could no longer remain a part of it.
Thank you, Lodgok, for telling me this.
I tell you all of this so that you understand what is at stake. <sighs> Ranrok never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrok learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war.
Okej.
I will find out what Ranrok knows. Watch for my owl.
Okej. Oj, oj, oj. Dowiedzieliśmy się tu sporo rzeczy. Nie mogę powiedzieć, że nie. Warda jest zaklęciem zadającym duże obrażenia. Ja rozumiem, że to jest zaklęcie, które robi duże obrażenia, ale zobaczmy sobie na misję. Mamy tu tylko wyhoduj i zbierz ślaz, wyhoduj, zdobądź wszystkie trzy rośliny bojowe, potem jednocześnie je wypróbuj. Możemy zrobić to dzięki temu momentum. A może bym spróbował przy iglicach poćwiczyć. Tak więc witam was po krótkim cięciu. Niestety spierdzieliło mi się coś i wywaliło grę. <clears throat> Tak więc. Dzisiaj możemy sobie porozmawiać z Poppy. Ewentualnie możemy sobie zrobić. Porozmawiamy sobie z Poppy. Dlaczego? Bo ona ma main questa. Prawdopodobnie dla jednej z tych postaci fabularnych. Więc to bym chciał zrobić w dzisiejszym odcinku. Jednak nie. Mapa Hogsmeade? Szni, czyli mapa świata. Czyli ona nie jest ani w Hogwarcie, a ona jest tutaj. Jest. Ona... Aha, dobra, rozumiem. Ona była w Hogsmeade, ale ona jest pomiędzy tymi main side questami. Ja nie zacząłem oczywiście, bo mi się nie chciało. <laughs> Nie chce mi się, nie chce mi się. I tak już długo ta seria trwa. Myślę, żeby po prostu troszeczkę sobie ją przyspieszyć. Zawsze Hogsmeade laguje troszeczkę na początku. Więc przepraszam za to, bo tutaj się dużo tekstur wczytuje. Ja muszę po prostu sobie wejść tutaj. Ojojoj, co tu się odpierdzieliło? Co tu się O Jezus, tekstury się jeszcze nie wczytały. Nie wiem, czy widzicie to.
Córki się jeszcze nie wczytały. O, już się wczytują, już się wczytują. No, duża ta gra, ale takie problemy, że jeszcze się nie wczytują po premierze tak długo. Sorry, was ignoruję tutaj na szybko.
Over here.
Tutaj mnie. Tu.
This is a change of pace from our last outing.
Don't remind me.
O nie, ona też ma niewczytane tekstury. Jesus.
I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before.
The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior.
That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures?
Exactly.
Merlin, I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg.
No okej, dobra, trzeba ją odszukać.
That's a good idea.
No problem.
We need to see this through.
I'll start looking into it right away.
Okidoki. Dobra, ja to skipnę, przepraszam, ja to muszę skipnąć.
Rookwood.
Ja to muszę skipnąć, bo mnie te tekstury rozbrajają.
I'll let you know when I have.
Musimy wyjść z tego miejsca. Uff, na szczęście. Tutaj tekstury są wczytane, ale mamy święta już. Blisko świąt. Dobra, przebiegnijmy sobie dalej. Zobaczmy, czy ja daleko muszę biec. Czy ja muszę daleko biec? To jest pytanie. Chyba tak, muszę daleko biec. Misję. Rozmowa z dyrektorką. O! Komnata mapy, czyli tu już mamy daleko Kłaściora. Ja może bym spróbował jeszcze to, tylko musimy pokazać na mapie, gdzie to może być. Bo jeśli one są gdzieś jakoś daleko, Dolina Hogwartu, no to możemy sobie tutaj siąść i tutaj powinny być te balony, które ja muszę sobie przebiec. Oj, kamerka, kamerka. No i dobra, zróbmy sobie te balony. Wszystkie. I na tym zakończymy odcinek dzisiejszy. W następnym odcinku udamy się odebrać spela Arresto Momentum oraz dupniemy w stronę komnaty mapy, żeby zrobić kolejną próbę prawdopodobnie, bo to będzie długi quest, będzie to długi odcinek. No, a dzisiejszy będzie taki krótszy. Będzie taki krótszy, fajny, milusi. Patrzę się tam za siebie. Mi mignęło. Pozwólcie łyczka. Znowu się gra zacięła. Ech. W takim razie zakończę ten odcinek teraz. Będziecie mieli bardzo krótki odcinek. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się. Do następnego. Hej, hej.